Dzień dobry, Agnieszka Baron, witam Państwa w pierwszy dzień kalendarzowej wiosny. Są to poniedziałkowe wiadomości Telewizji Imperium. W tym wydaniu relacja z otwarcia odcinka G2 drogowej trasy średnicowej. Powiemy o tym, jak mieszkańcy Szobiszowic postanowili zrobić porządki na swoim podwórku i o odnalezionej wystawie. Zapraszam na serwis. Wczoraj astronomiczna, dzisiaj kalendarzowa. Wierzymy, że wiosna nastała na dobre, choć jak informują synoptycy, zima może jeszcze dać o sobie znać. W Gliwicach jest jednak miejsce, gdzie ciepło i zieleń można odnaleźć o każdej porze roku. Miejska palmiarnia to kilka stref klimatycznych zamkniętych pod jednym dachem, ale i tu, co ciekawe, występują tam także pory roku. Wiosnę można już poczuć przed obiektem. W parku Chopina pojawiły się krokusy, a we wnętrzu zielonej wizytówki miasta jest jeszcze więcej światła i zieleni. Rośliny poczuły wiosnę i to dosłownie. Owocują cytrusy, to widać i czuć. Cytryny, pomarańcze i mandarynki kuszą zwiedzających zapachem i kolorem w pawilonie roślin użytkowych. W tropikach wzrok przyciągają storczyki. Aby godnie przywitać wiosnę, wyjątkowo dziś w poniedziałek 21 marca gliwicka palmiarnia będzie otwarta. Skradzione w ubiegły weekend banery składające się na wystawę Niezłomni Wyklęci 1944-63 odnalazły się. W sprawę była już zaangażowana policja, która zabezpieczyła zapis monitoringu z okolicy ulicy Jagiellońskiej, gdzie znajdowała się ekspozycja. Jednak, jak poinformował przedstawiciel gliwickich patriotów, zaginione banery znalazł przed swoimi drzwiami. Wystawa poświęcona pamięci żołnierzy wyklętych objechała już 50 polskich miast. Czasem zdarzały się incydenty, ale do kradzieży doszło po raz pierwszy. Teraz gliwickie organizacje planują eksponować wystawę w ośrodkach oświatowych. Mieszkańcy kwartału ulic Świętojańskiej, Warszawskiej, Gierymskiego i Świętego Andrzeja oraz aktywiści Ośrodka Studiów o Mieście razem ramię w ramię sprzątali w sobotę swoje najbliższe otoczenie. To pokłosie warsztatów modelowe podwórko, które w ostatnich tygodniach odbywały się w dawnym zespole szkół łączności. Efektem warsztatów było zaprojektowanie na nowo tego podwórka i zgłoszenie jego częściowej modernizacji do budżetu obywatelskiego. Dodatkowym zyskiem było natomiast zintegrowanie lokalnej społeczności, która pierwsze prace na swoim placu postanowiła wykonać sama.
Tutaj Rada Osiedla Sobiszowice oraz Ośrodek Studiów o Mieście Gliwice, jak i również Koło Studenckie Antyrama postanowiliśmy wspólnie zorganizować cykl warsztatów dla mieszkańców.
Którego efektem właśnie jest złożenie wniosku kolejnego wniosku tegorocznego. I mamy nadzieję, że spotka się to z o wiele większym zainteresowaniem mieszkańców, szczególnie kiedy dojdzie do głosowania. Podczas samych warsztatów oczywiście zainteresowanie mieszkańców było bardzo duże.
A to sprzątanie dzisiejsze? Co za inicjatywa?
To jest spontaniczna inicjatywa, która wynika z ostatniego spotkania właśnie z mieszkańcami i tutaj jest inicjatywa oddolna samych mieszkańców.
Mamy fajne podwórko, w zasadzie fajne, jeśli chodzi o teren zieleniec, ale niewykorzystane. Więc jeśli się przychodziło fajnie na spotkania, gdzie się coś ładnie kreśliło, to dobra, tutaj była inicjatywa, żeby jednak coś fizycznie zadziałać, zrobić coś, no i no raczej to, no zróbmy coś, skoro się już tak ktoś spowodował, żeśmy się zorganizowali i jakby nawet za nas, za mieszkańców pielęgnuje to, że te spotkania dochodzą tutaj do skutku, no to realizujmy to.
Jaki jest pomysł na to podwórko?
Pomysł. Pomysł jest przede wszystkim ścieżki zrewitalizować, bo to są totalnie zadeptane, zaniedbane. No a w tym roku przede wszystkim zobowiązaliśmy się do złożenia wniosku do budżetu obywatelskiego z propozycji mieszkańców i przede wszystkim, żeby wykonać mniej więcej w tym miejscu, jak widać, jak stoimy, jak jest piaskownica, ławeczki, placyk zabaw, żeby coś urozmaicić tą przestrzeń, żeby było faktycznie miejsce, do którego mieszkańcy będą chcieli przyjść, pojawić się, trochę posiedzieć tutaj, bo do tego momentu jest tu bardzo zaniedbane wszystko.
Sukces ma wielu ojców. 19 marca podczas części oficjalnej otwarcia DTŚ w tunelu pod ulicą Zwycięstwa, mimo niskiej temperatury padło dużo ciepłych słów. Na otwarciu obecni byli m.in. prezydent Gliwic, marszałek województwa, wojewoda, byli premierzy Buzek i Steinhoff, posłowie i zaproszeni goście. W sobotę po południu tunel można było zwiedzać, a dzień później nową drogę przejęli biegacze, rowerzyści, a punktualnie o 20:24 kierowcy.
Słuchajcie, budowlańcy nie mówią, tylko robią, to po pierwsze.
Faktycznie robią drogową trasę średnicową, albo właściwie drogą trasę.
Takiego ważnego dla Śląska szlaku komunikacyjnego, jakim jest droga trasa średnicowa.
Kosztującą
Jej wartość w Gliwicach to mniej więcej 1 miliard 300 milionów złotych.
W Gliwicach budują od wiosny 2013 roku, czyli od 3 lat, a w pozostałej części województwa? To najlepiej wyjaśni wojewoda śląski.
Jak ja byłem projektowany przez moich rodziców, wtedy zaczęto projektować drogową trasę średnicową.
To prawda. Urodzony w 1981 roku Jarosław Wieczorek ma na myśli rozpoczęte w 1982 roku prace zmierzające do zbudowania drogowej trasy średnicowej. Inwestycja jednak spotkała się z wieloma problemami, przez które prace zostały wstrzymane. Kilkanaście lat później na odcinkach katowickim, chorzowskim i świętochłowickim były już bardzo zaawansowane.
Jako premier polskiego rządu Otwierałem pierwszy odcinek.
Otwarcie to nie byle jakie, bo dające okazję do niesłuchania Biura Ochrony Rządu.
Wsiadłem wtedy w samochód BMW, wbrew sugestiom Biura Ochrony Rządu, to był samochód BOR-u i przejechałem sam osobiście, kierując tym samochodem od Wesołego Miasteczka po Stadion Ruchu i z powrotem. I miałem ogromne przeżycie, bo wiedziałem, że zaczyna się wielka budowa, która połączy śląskie miasta.
Po 15 latach od pierwszego otwarcia budowa zakończyła się. Dla Gliwic, które znalazły się na końcu trasy, wiąże się to z ogromnymi korzyściami.
Ulice teraz przeciążone, a niedostosowane do takiego ruchu drogowego, jaki przejmują w tej chwili, będą odciążone. I otwiera nam ta droga tereny inwestycyjne w obszarze Gliwic, w centrum zresztą położonym, który do tej pory był wyjątkowo zaniedbany, dlatego że to był ślad rezerwowany pod drogę. To jest teraz uporządkowane, a w najbliższej przyszłości będzie terenem wielu wartościowych inwestycji.
Żeby jednak cieszyć się korzyściami, przez pewien okres czasu trzeba było liczyć się z utrudnieniami.
No, na pewno były tutaj odgłosy, lekkie takie trzęsienia tutaj, bo te budynki raczej są popękane, ale nie było żadnych takich ciężkich, takich jakichś, nie wiem, przeżyć, żebyśmy jakieś traumy przeżyły. Nie, absolutnie, wszystko w porządku.
Pozwólcie, że przeproszę i podziękuję wszystkim mieszkańcom, bo narobiliśmy tu sporo bałaganu w trakcie realizacji.
Droga została oddana do użytku, choć niektórzy zastanawiają się nad nazwą, którą można nadać gliwickiemu odcinkowi. W Katowicach nosi nazwę Braci Reńców, w Rudzie Śląskiej Powstań Śląskich, w Zabrzu jest to Aleja Jana Pawła II.
Na pewno się jakiś cudowny pomysł znajdzie.
Sama nazwa historyczna DTŚ, czyli Drogowa Trasa Średnicowa, jest dobra. Czy tak zostanie, zależy od radnych. Będziemy o tym spokojnie jeszcze dyskutowali.
Skrót piękny, bo taki bardzo polski. To eś to jest nie do wymówienia przez ludzi, którzy przyjeżdżają do nas i nie znają języka.
Sekretariatowi miasta Gliwic Andrzejowi Karasińskiemu, marszałkowi województwa śląskiego panu Wojciechowi Saludżemu. Zapraszam.
A więc zostawmy na razie DTŚ-kę, bo DTŚ-kę mówi się dobrze i wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Gliwicki odcinek drogowej trasy średnicowej pokazuje, że nawet przedsięwzięcia realizowane przez wiele lat mogą zostać dokończone z sukcesem. A to wszystko z korzyścią dla mieszkańców i miasta. Michał Czaplicki, Telewizja Imperium.
Szersza relacja z oficjalnej części otwarcia DTŚ-ki dziś na naszej antenie. Polecam Państwa uwadze program 100% Gliwic, a także specjalną odsłonę Gliwickiego Patrolu. I tą informacją kończymy poniedziałkowe wydanie wiadomości Telewizji Imperium. Przypomnę, że można nas oglądać w sieci kablowej Imperium Telecom. Jesteśmy też obecni w internecie. Zapraszam na stronę tvimperium.pl i na nasze profile w mediach społecznościowych Facebook, YouTube i Instagram. Za chwilę serwis sportowy i pogoda na niezbyt przyjemny wtorek. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.